Witajcie, moje kochane. Ja dzisiaj nagrywam kolejny odcinek Rozkminek z lasu, nie z lasu, a z mojego tarasiku tutaj w takim drewnianym domku, ponieważ ciągle pada, zimno jest, a jednak chcę utrzymać taki format, że to się dzieje na dworze. Więc witam Was bardzo, bardzo serdecznie z lasu, ale nie do końca z lasu. I dzisiaj chcę pogadać o czymś, co bardzo często się pojawia i u mnie na sesjach, ale także po prostu w takich rozmowach wśród znajomych. Czyli takie słowa, takie hasło: ja coś robię dla świętego spokoju. I wiecie, to mnie zawsze bawi, bo w tym robieniu dla świętego spokoju tam najczęściej w ogóle nie ma świętego spokoju, tak? Czyli to jest takie hasło, które my tak wypowiadamy, kompletnie bez pochylenia się nad tym, tak wiecie, automatycznie trochę. Czyli, że robię coś, żeby kogoś zadowolić, żeby spełnić jego oczekiwania, żeby nie był zły. W podtekście jest ten święty spokój, czyli jeżeli ja to zrobię, no to będzie święty właśnie spokój, czyli nie będzie awantury, nie będzie tego jakichś kwasów, jakiegoś konfliktu. Czyli ta relacja między nami będzie się dobrze układać. To jest oczywiście wszystko w podtekście. I wiecie, same sobie na to popatrzcie. Ja popatrzyłam na swoje życie, czy kiedykolwiek, kiedy robiłam coś dla świętego spokoju, to przyniosło ten wymarzony <laughs> święty spokój. Bo u mnie się tak nie zdarzyło. Więc odpowiedzcie sobie, kochane, szczerze, czy kiedykolwiek jak gdzieś siebie naginałyście, nie pokazywałyście prawdy, że coś was wkurza, tylko że żeby tak przyklepać, żeby no dobra, to już nie będę mówić, nie będę tych swoich potrzeb mówić, albo nie będę mówić, że coś mnie wkurza, już dla tego świętego spokoju udam, że tego nie widzę. Czy kiedykolwiek przyniosło ci to święty spokój? Bo ja szczerze mówiąc nie znam takiej sytuacji. I oczywiście wyobrażam sobie sytuację, kiedy ja decyduję świadomie, że o czymś nie powiem, albo że to nie jest ten moment, albo że nie ma o co kruszyć kopii, ale to jest zupełnie co innego. Nie wiem, czy to czujecie, że taka decyzja świadoma, nie ma o co kruszyć kopii, w tym przypadku mogę stwierdzić, dobra, okej, nie muszę się tutaj, nie wiem, udowadniać racji, czy nie muszę się spierać, to jest co innego, a robienie dla świętego spokoju najczęściej wiąże się z tym, że My gdzieś siebie wycofujemy, gdzieś siebie umniejszamy, odsuwamy, nasze potrzeby są mniej ważne niż foch kogoś na przykład, tak? Czyli tutaj to jest, czujecie, nie? Że to jest coś innego. I teraz zobaczcie, jeżeli ja naginam się albo udaję, że coś mnie nie wkurzyło, albo nie zabolało, czyli generalnie nie jestem prawdziwa, nie mówię prawdy, to popatrzmy, czy rzeczywiście może to przynieść święty spokój. No bo to wewnętrzne poczucie, że ja się poświęciłam, ja się nagięłam, ono wcześniej czy później musi mieć ujście. Czyli jeżeli ja dla świętego spokoju godzę się na przykład, że po raz 10. Jedziemy na przykład w to samo miejsce, bo mój mąż lubi, to aż dobra, nie, dla świętego spokoju pojedźmy tam, to jak ja się tam czuję? Jeżeli ja kompletnie nie chciałam pojechać, bo już jestem znudzona, bo to jest miejsce, które na przykład lubi mój partner, bo wiecie, no nie chcę mnożyć szczegółów, bo to każda sobie może podłożyć coś innego, ale wiecie, o co mi chodzi? Czy ja wtedy będę się dobrze czuła? Bo najczęściej jest niestety tak, że za to podporządkowanie się, za to poświęcenie, za to właśnie zrobienie niby dla czyjegoś spokoju, my zażądamy zapłaty. Zażądamy zapłaty oczywiście nieświadomie, tak? Czyli tą zapłatą będzie gdzieś okazanie na przykład swojej złości. Czyli pojadę w to miejsce, co ten mój partner się upiera dla świętego spokoju. Już dobrze, no już dobrze, ale ja wszystkim zepsuję humor <laughs> na przykład, tak? Czyli będę chodziła skwaszona, będę narzekać, albo nawet jak nie będę narzekać, nawet jak nie pokażę tego na zewnątrz, to gdzieś w środku kurzenie będę niosła. Albo jeżeli z kolei dotyczy to na przykład jakichś spraw, które mnie bolą, ja to zostawię, ja nie zawalczę o siebie, ja nie stanę przy sobie i nie powiem, nie podoba mi się, to nie zgadzam się. To znowu, czy ja czuję na pewno spokój? Czy ja będę czuć spokój w sobie, ten wewnętrzny spokój, że ja się tak nagięłam i taka jestem niby zadowolona? Bo najczęściej jest wręcz przeciwnie. Zamiast tego spokoju, my niby robimy dla świętego spokoju tak naprawdę drugiej osoby, bo nie siebie, a w nas Pojawia się bardzo dużo niefajnych emocji. Złość, rozgoryczenie, takie no tak, ja jestem nieważna. Tylko nie widzimy tego, że to my to same sobie robimy, dziewczyny. Czyli ja niby dla świętego spokoju siebie unieważniam, tylko że nikt nie ma z tego korzyści, bo ani druga strona nie ma, bo gdzieś czuję, że to jest okupione różnymi emocjami, które gdzieś w nas buzują, ani my nie mamy świętego spokoju, bo jeżeli ja robię coś przeciwko sobie, jeżeli ja siebie umniejszam, to gdzieś nawet takie zdanie przeczytałam, ile razy ja siebie gdzieś umniejszam, to tak naprawdę jakbym zabijała siebie. To są mocne słowa, nie? Ale coś w tym jest, że to jest takie uśmiercanie siebie. Ja jestem nieważna, moje potrzeby są nieważne, moje emocje są nieważne, bo ktoś. To mi jest coraz gorzej ze mną. Zobaczcie, ja robię coś niby dla świętego spokoju, tylko nie przynosi mi to w ogóle spokoju, a wręcz przeciwnie, ja się czuję coraz gorzej, poświęcając się, umniejszając się, stawiając się na końcu tego łańcucha potrzeb, na przykład w rodzinie. To moje dzieci, mój partner, one to odczują, oni to odczują razy 10, bo matka jest ona, bo matka chodzi nabzdyczona, bo matka narzeka, bo coś tam, tak? Czyli nie przestańcie wierzyć temu, że to jest dla świętego spokoju, czy jego, czy jego. Ta druga strona tak naprawdę też za to zapłaci, że ty zachowałaś się nieprawdziwie, schowałaś swoje prawdziwe emocje i uczucia i ta druga strona prędzej czy później za to zapłaci. Zapłaci nawet nieświadomie, tak? Bo my gdzieś to ujście tym naszym emocjom i tak musi się znaleźć to miejsce, tak? Czyli zobaczcie, to jest taka trucizna, która gdzieś pod powierzchnią i tak będzie. I ona zatruje tę relację. No bo teraz zobaczcie, jeżeli ja na przykład w jakiejś relacji ciągle coś robię dla świętego spokoju, czy to jest relacja z partnerem, czy z przyjaciółką, czy z matką, ciągle robię coś dla świętego spokoju, to czy ta relacja rozkwita? Czy ta relacja nas karmi? Najczęściej dzieje się tak, że albo my znowu gdzieś nieświadomie zaczynamy się odsuwać, bo źle się czujemy w tej relacji, no bo jeżeli my nie jesteśmy prawdziwe, nie mówimy tego, co nas boli, dotyka i tak dalej, to my nie czujemy się prawdziwe, ta relacja przestaje nas karmić, więc my i tak się wycofamy.
I tak ta relacja ucierpi, albo z kolei kiedyś w pewnym momencie będzie ta jedna ostatnia kropelka, która sprawi, że wybuchnie cały wulkan, tak? Czyli sytuacja będzie nieadekwatna, a my po prostu rozwalimy wtedy wszystko, bo ta złość się wyleje naraz. I wtedy ta druga osoba staje z rozdziawioną buzią, mówi, ale o co ci chodzi? Przecież nigdy nie mówiłaś, że ci się to nie podoba. I to też jest bardzo częste, dziewczyny, która to zna, że nie mówimy, nie mówimy, nie mówimy, tak dla dobra tej relacji, ja się tak poświęcę dla tego świętego spokoju, a w pewnym momencie po prostu cała złość wyleci i nie ma co zbierać. Bo pójdą takie słowa, takie emocje, tyle przykrych rzeczy zostanie powiedzianych, że ciężko będzie wrócić do bliskości po prostu, tak? Czyli zobaczcie, tak czy inaczej, albo się odsunę, albo zaleję złością, tak czy inaczej, to nie jest dobre dla relacji, tak? Czyli i tak ta relacja ucierpi. I ja czasem słyszę od was, że tak mi ciężko być z ludźmi, nie mam bliskości w życiu, te moje relacje mnie nie karmią. I gdzieś w podtekście jest takie, no bo to przez tych innych ludzi, bo to oni tacy są, bo to oni nie dopuszczają do bliskości i tak dalej. A jak zaczynam rozmawiać na sesjach z dziewczynami, to często się okazuje, że nasz jest bardzo duży wkład w to. Czyli my się odsuwamy, my nie mówimy właśnie dla świętego spokoju, my nie jesteśmy prawdziwe, my mamy maski, nie pokażę, że coś mnie zabolało, tak? I my nie stajemy do bliskości w relacji, a bliska relacja to prawda. Wiecie, no jeżeli nie ma prawdy w relacji, to nigdy to nie będzie bliska relacja. I jeśli nie ma dialogu na poziomie emocji, czyli, bo są też takie znajomości, że każdy opowiada historię. A, bo jak byłam wtedy i wtedy, to to i to się wydarzyło, a tu mnie wkurzyli, a tutaj coś, a tutaj był korek, <laughs> tak? A mąż to zrobił to i to. I my się dziwimy, że tam też nie ma bliskości, bo to nie dość, że ma być prawda, to jeszcze musi być prawda i pokazywanie tego, co ja czuję. To lubię, tego nie lubię. Czuję zranienie, albo czuję rozczarowanie, albo z czymś mi jest źle. Zobaczcie, że dopiero dialog na poziomie uczuć i emocji sprawia, że my się z kimś zbliżamy. Bo my możemy kogoś znać latami, a on nam opowiada historię ze swojego życia I jakby niewiele to zmienia, my dalej nie znamy tej osoby. Więc nie dość, że potrzebna jest prawda, to jeszcze jest potrzebna prawda o naszych uczuciach i emocjach. Więc to chcę rozbroić w tym dzisiejszym filmiku. Święty spokój nie istnieje, bo jest zakłamywaniem siebie, zakłamywaniem relacji, udawaniem i nie przynosi to nikomu nic dobrego. Nie buduje tej prawdziwej bliskości między ludźmi, której my tak naprawdę wszystkie pragniemy. I w dodatku nie mamy w ogóle spokoju wewnętrznego, bo jeżeli nie stoję przy sobie, jeżeli nie jestem w mojej prawdzie, to nie będę nigdy miała spokoju, nigdy nie będę miała spokoju wewnętrznego. I my gdzieś szukamy tego spokoju na zewnątrz, bo właśnie nam się wydaje, że uniknięcie stresującej sytuacji pod tytułem, że ja powiem, że się na coś nie zgadzam, zapewni mi spokój, ale to jest bzdura. I o tym też będę mówić, na co Was serdecznie zapraszam już 19 marca we wtorek o 20:00, o tym, jak budować w sobie to poczucie spokoju wewnętrznego, bo to nie chodzi o to, żeby unikać stresujących sytuacji, unikać stresu. Jakby życie nam dostarcza takich sytuacji, że my nie unikniemy stresu. My nie unikniemy wkurzenia, zdenerwowania, że ktoś nas zawiedzie, albo właśnie tego, że ja mam stanąć i powiedzieć, być może jest to trudne dla mnie, ale mam powiedzieć, że coś mnie boli. I unikanie tego wszystkiego nie da nam wewnętrznego spokoju. I pewnie o tym wiesz, że zajmowanie się sprawami innych ludzi, bycie ciągle pomocną, bycie tą uległą, nie daje wcale wewnętrznego spokoju. I o tym jest ten bezpłatny webinar. Jak budować w sobie ten wewnętrzny spokój, kiedy wokół jest stres, są trudne doświadczenia, są trudne życiowe sytuacje. Jak budować wewnętrzny spokój, bo nie mamy wpływu na to, co na zewnątrz, ale mamy 100-procentowy wpływ na to, co my w środku w sobie z tym zrobimy. Także bardzo serdecznie Cię zapraszam na ten webinar. Tu pod tym filmikiem jest link do zapisu, trzeba się na niego zapisać, bo on jest tylko dla zapisanych. Także serdecznie Cię zapraszam, bo to jest taka umiejętność, której nas nikt nie uczy. W szkole uczy się nas mnóstwa bezsensownych rzeczy, ale nie uczy się nas takiego BHP emocjonalnego, Co robić, żeby tu w środku, wewnątrz mieć na tyle, na ile oczywiście to możliwe, mieć ten wewnętrzny spokój, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. A my robimy co innego. My mówimy, jak wreszcie w moim życiu będzie spokój, to ja będę spokojny. Tylko że ten moment nigdy nie następuje. Także jeżeli gdzieś to jest Twoje wyzwanie, to bardzo Ci zapraszam do zapisania się i do spotkania się ze mną tego 19 marca. Serdecznie zapraszam.